W miniony piątek w słubickiej Galerii OKNO miał miejsce wernisaż wystawy Szymona Kobusińskiego Intymność.
Parę lat temu spotkaliśmy się, rozmawiając o jego realizacjach, o takich dwóch projektach i wyda- wydaje mi się, że nasza galeria pięknie się nadaje, aby pokazać te prace, bo one są zarówno technicznie doskonale, doskonałe modelki uchwycone w takich pozach pod wodą, a jednocześnie mówiące o uczuciach, o takich naj, naszych najbardziej intymnych, nieraz skrywanych, nieraz zakładamy te maski, aby ich nie pokazać. I tutaj są takie dwa skrajne projekty, można powiedzieć, tu lekkość i światło, kolor i ta mroczniejsza strona, którą często chcemy po prostu ukryć. Pan Szymon Kobusiński w zeszłym roku wraz z grupą studentów z łódzkiej filmówki brał udział w wystawie zbiorowej. Natomiast również będzie w tym roku i w tym roku jest również wykładowcą Akademii Fotografii i Multimediów Labirynt i jego warsztat rozpoczynamy jutro w sobotę dwudziestego maja.
Moja przygoda z wodą to długa historia. Początek był taki, że no, szukałem ładnych obrazów, szukałem plastyki, światła, pewnej ulotności, ale im dłużej nad, z tą materią pracuję, tym bardziej zależy mi na tym, żeby woda była pewną metaforą, żeby to była historia, która po pierwsze ściąga widza do mojego świata, opowiadam tą historię swoim językiem, a po drugie ta woda ma bardzo wiele symboli i tu już nie chciałbym szczegółowo o tym opowiadać, bo myślę, że każdy z nas inaczej interpretuje, inne ma doświadczenia, ale jest dla mnie takim narzędziem, który spaja bardzo różne projekty. Najpierw powstała Intymność, która była wystawą, żyła sobie przez jakiś czas, a po jakimś czasie powstała książka, publikacja na We Are Over the Water. I to właśnie ta sala jest poświęcona tej publikacji i jest trochę takim alter ego całej tej historii. No, chciałbym, żeby posłuchać widzów, odbiorców, jak oni odbierają te dwie przestrzenie, te dwie historie, które gdzieś mają bardzo spójny mianownik. Mam bardzo <laughs> dużo tych pomysłów. Tak, jest kilka wystaw, które gdzieś tam żyją, pokazuję i, i, i funkcjonują zawsze pod wodą, niezależnie czy to jest duży akwen, duża, duży, duży basen, w którym pracuję, czy małe akwarium, w którym gdzieś tam jakąś fotografię abstrakcyjną robię, czy materiał wideo, bo ja też gdzieś tam balansuję na, na granicy różnych sztuk wizualnych, ale, ale jednak fotografia to jest ten najważniejszy kręgosłup dla mnie.
No to, co przede mną, to, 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 to festiwal fotografii w Sopocie, który we wrześniu tam pokaże zupełnie nowy projekt, którym gdzieś tam też grzebię sobie w pamięci. No jestem synem scenografa, więc jako mały chłopak już byłem jakby za kulisami teatrów i od właściwie pierwszych lat gdzieś ta fotografia mi towarzyszyła. Dziś jestem wykładowcą w szkole filmowej i tutaj na jesieni w Słubicach będziemy ponownie na festiwalu Labirynt. Więc no tak międzypokoleniowo, że tak powiem, działam. To, co jest moim największym sukcesem, nie wiem, <laughs> chyba to, że po prostu cały czas gdzieś nie tracę rozpędu i cieszy mnie to, że, że, że cały czas taka chłopięca ciekawość do, do, do tej mojej pasji, którą gdzieś tam w wieku, nie wiem, czterech lat rozpocząłem i, i ciągnę do dzisiaj. Nie widzę, nie było pięciu minut, kiedy się znudziłem tą przygodą, więc to chyba jest jakaś taka ważna rzecz. A to, co dla mnie, no tak było na pewno dużym takim podziękowaniem i, i, i wy, wy, no, wydarzeniem w moim życiu, to na pewno nominacja do Lucy Awards, takiej nagrody, która e, dzieje się w Nowym Jorku, w Carnegie Hall i tam rzeczywiście to, to było duże przeżycie.
Różnorodność tematyczna proponowana przez Galerię Okno może niewątpliwie cieszyć wszystkich pasjonatów dobrej sztuki.